Witajcie kochani, dzisiaj z okazji zbliżającego się Halloween postanowiłam zaprezentować Wam dwa takie proste zdobienia właśnie w klimacie troszeczkę mrocznym może. Na kciukach są to duchy, natomiast na serdecznych palcach mam czaszki. Tutaj możecie wykorzystać jedno, możecie wykorzystać oba naraz, wszystko zależy od Was. Zdobienie, od którego zaczniemy, to czaszka i tutaj potrzebujemy pomalowanego na biało paznokcia. Ja użyłam oczywiście mojego ulubionego białego lakieru z Golden Rose i teraz za pomocą mojego również ulubionego linera z cienkim pędzelkiem z Wibo będę malowała dwa kształty z obu stron paznokcia w rogach płytki. To są takie, powiedzmy, ćwiartki koła. Następnie za pomocą tego samego linera maluję trzy pionowe kreski, które będą, powiedzmy, zębami naszej czaszki. I teraz za pomocą sondy z dosyć dużą końcówką i kropli czarnego lakieru będę robiła oczodoły naszej czaszki. Teraz zmieniam sondę na troszeczkę mniejszą i będę robiła naszej czaszce nos. No i to w zasadzie będzie wszystko, jeżeli chodzi o to zdobienie. Przechodzimy do ducha. Oczywiście podstawą naszego ducha jest czarny lakier, również mój ulubiony z Golden Rose. I teraz za pomocą dużej sondy i białego lakieru będę rysowała taki kształt, który ciężko jest mi określić jednym słowem. Najlepiej, jeżeli zaobserwujecie, co robię. Jest to taki kształt, który u góry jest szerszy, natomiast zwęża się ku dołowi. Nie muszą być linie tego kształtu idealne, ponieważ jest to duch, więc on może być troszeczkę rozmazany. No i po bokach tego kształtu domalowujemy jeszcze dwie kropki, to będą ręce naszego ducha. Kiedy ten biały wzór nam podeschnie, za pomocą małej sondy i czarnego lakieru domalowujemy oczy oraz buzię. Buzia jest to po prostu taka troszeczkę przeciągnięta czarna kropka.
Na końcu pokrywamy nasze zdobienia oczywiście ulubionym top coatem, w moim przypadku jak zwykle Seche Vite, i mamy gotowe halloweenowe paznokcie. Dajcie znać, jak się Wam podobało i oczywiście do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!